Cześć wszystkim, niech będzie odpalony odcinek drugi. W dniu dzisiejszym wymieniamy wysłużony kocioł firmy Kostrzewa, opalany drewnem, na nowoczesny kocioł firmy HKS Lazar z automatycznie czyszczonym wymiennikiem. Teraz trwają prace przygotowawcze, czyli odłączamy stary kocioł, odkurzamy wszystko, żeby lepiej nam się i przyjemniej pracowało.
To ja muszę.
No.
Muszę naprzód. I co piwo chcesz dookoła?
No może w poprzek pójść, obojętnie.
I co, muszę pojechać do
I teraz ty musisz włożyć na drugą nogę, na drugą stopę. Czekaj. No, czekaj.
Tylko go ustawili.
No. Jeszcze do ciebie. Ten, nie, do ciebie. Ten narożnik do ciebie.
Ten.
No tak, żeby... Ja muszę wejść, ale musisz ty stać narożnikiem.
Chyba, że go tam na razie, Rafał, wstawisz. Ja zabiorę te rzeczy. O, te deski to takie są.
Świetnie, nie wyjadę. Nie wyjadę.
Nie, ale na chwilę chodzi o to, żeby zamienić się miejscami.
No i stary kocioł wyjeżdża nam na zewnątrz, na windę. Jeszcze pozostawimy go do odcieknięcia, żeby nie ubrudzić sobie auta.
Tam by trzeba było. Zaraz. Nie, nie, nie. Dobra, dobra. Trzeba ten przekręcić, żeby to ściekło wszystko.
Kluczem tutaj jest tak odkręcić zawór i ustawić kocioł, żeby woda zlewała się pomiędzy windą a fundamentem. Jest.
Co do gwintów. Używamy nieraz kleju, konopi. Każdy nawija pakuły na swój sposób. Ważne, aby było szczelne i schludne.
Nie, skup się. Ja sobie poradzę.
Obowiązkowo pasta. No i trochę siły.
Dobra, urywki takie, nie? Pompa mieszacza 1.
Nowy kocioł ustawiony już.
Tak, główna.
W sumie podjechaliśmy nim dopiero jako przymiar będziemy
Pompa mieszacza 1. To jest czujnik mieszacza 1. Idziemy po kolei.
Aha, no to mamy.
stawiać na postumencie.
16, 17.
Tak jest. Idziemy dalej. Zawór mieszający, mieszacz 1.
Chwila tłumaczenia, bo mieliśmy wątpliwość co do podłączenia, więc prezes się wysila. Tył wstępnie przygotowany, skręcony hydraulicznie, strona powrotu już wykonana, otwarta skrzynka z modułem sterującym.
To nie jest taki, to i my musimy wodę napuścić, zaraz muszę zorganizować. Zaraz do pana zadzwonię.
No i kocioł stoi już we właściwym miejscu. Spaliny również mamy już podłączone. Zaczęliśmy je izolować, aby nie wytracać temperatury, ponieważ w kotle HKS Lazar temperatura spalin oscyluje okolice 100 stopni i aby w górnym odcinku przewodu kominowego nie wystudzić spalin, bardzo ważne jest, żeby zaizolować odcinek pomiędzy kotłem a kominem. Rafał zaczyna murowanie po montażu wsadu.
Tak się myje ściany. Dzień dobry.
Dokładnie. Myju, myju.
Ciap, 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 ciap.
Trochę błota i będzie dobra robota.
Przywiozłem także do pełna. Tam 7 worków chyba wchodzi, nie?
Tu specjalista od wełny. Wychodzi mu to z naszej ekipy najlepiej.
Mówisz, te cegły tu na zewnątrz gdzieś są, tak?
Tak, po prawej jak od razu wyjdziesz.
Perfekcja w cięciu nożem, level master.
A jakbyś chciał takie mniejsze, to tutaj też masz na zewnątrz.
No i efekt końcowy murowania. Jak na nasze możliwości hydraulików uważam, że bardzo satysfakcjonujący. U góry mamy wyłaz do nieba. Wszystko pospinane, woda napuszczona, kocioł już rozpalony. Pozostało wytłumaczyć klientowi działanie, funkcjonowanie kotła. No i po jakimś czasie przyjechać jeszcze raz, wyeliminować błędy, odpowiedzieć na pytania, które się pojawią. Także dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek.